Pytanie od Matiego. Czy antykoncepcja jest grzechem, zgorszeniem? Bo według Kościoła katolickiego tak. A ty jak uważasz? No, to jak ja uważam, to może najmniej się liczy, bo kim ja jestem, żeby mówić, co grzechem jest, a co nie. Natomiast problem z udzieleniem biblijnej odpowiedzi na to pytanie jest taki, że Biblia nigdzie bezpośrednio nie odwołuje się do tego problemu. To po prostu nie był problem czasów biblijnych. Kobiety w czasach biblijnych chciały rodzić, wręcz prześcigały się w tym, która urodzi więcej. Wtedy nie było systemów emerytalnych i kiedy ludzie dochodzili do swojej starości, byli zdani na pomoc swoich dzieci. Dzisiaj natomiast mamy trochę inne czasy, inną rzeczywistość, są systemy emerytalne, kobiety niekoniecznie chcą rodzić, niekoniecznie akurat w tym okresie swojego życia, chcą trochę poczekać. Dlatego, żeby odpowiedzieć na twoje pytanie, należy zadać pytanie pomocnicze. Czy Bóg stworzył seks tylko i wyłącznie do celów prokreacyjnych? No bo jeśli tak, no to oczywiście każda forma antykoncepcji jest zła, jest grzechem. Natomiast jeśli nie, no to już niekoniecznie. Kiedy otwieramy Księgę Rodzaju, rozdział 2, kiedy Bóg właśnie stworzył Adama i Ewę i połączył ich ze sobą, to przy tej okazji czytamy takie oto słowa. Dlatego opuści mąż ojca swego i matkę swoją i złączy się z żoną swoją i staną się jednym ciałem. Kiedy jest małżeństwo i mają ze sobą jedność intelektualną, emocjonalną, to jedność fizyczna jest jakby takim zwieńczeniem właśnie tej jedności. To współżycie seksualne, to stanie się jednym ciałem, buduje związek. Więc to też jest cel seksu, tak? Żeby jeszcze bardziej jednoczyć się w małżeństwie, żeby jeszcze bardziej odczuwać tą swoją bliskość i wyrażać swoją miłość do siebie. Zatem seks nie ma na celu tylko prokreacji, ale również budowanie związku małżeńskiego. Dlatego też apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian w 7 rozdziale zachęcał małżonków do tego, żeby w miarę często współżyli seksualnie ze sobą, żeby żadne tam pokusy się ich nie trzymały i żeby mogli budować swój związek właśnie na takiej bliskości, na intymności. Niektórzy na podstawie historii Onana ze Starego Testamentu przekreślają wszelkie formy antykoncepcji, bowiem Onan ze swoją żoną stosował stosunek przerywany, wylewał swoje nasienie na ziemię, przez co został ukarany przez Boga śmiercią. Jednak Biblia nie mówi, że Bóg ukarał Onana za samą antykoncepcję, czyli za ten stosunek przerywany, ale za to, że nie dopełnił obowiązku wobec swojego brata. Mianowicie Onan był w związku lewirackim, czyli poślubił żonę swojego zmarłego, bezdzietnego brata i jego obowiązkiem było, aby pierwsze spłodzone dziecko należało do jego zmarłego brata, żeby nie przerwać tej linii rodowej. On nie chciał dopełnić tego obowiązku i dlatego pokarał go Bóg, a nie za samą antykoncepcję.